Walizkę mamy tam już przygotowaną. Jednak Wojtek mnie też wyciągnął do sklepu. Wszystko przygotowałam. No i zobaczcie, ile mamy bułek. <laughs> Ale super! Ekstra! Mamy wagon numer 16 i kierowaliśmy się na tył peronu. I właśnie...
Dobra, dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, do widzenia.
Made in China.
Zobaczcie, jaki tam piesek, ojej. Dlaczego mi się Międzyzdroje kojarzą z tymi, co ludzie chodzą? Maksiu śpi jeszcze. Jest 7:30 rano. A jak niebo czyste. A nie, tam są chmury. Witajcie w poniedziałek. Strasznie wieje, strasznie. I tak rozmawiałam właśnie z babcią przed chwilą i mówi, że ostatnio tutaj w Gdańsku jest więcej dni, kiedy wieje, a bardzo mało kiedy nie wieje. Prawie jak na Fuerteventura. No i tak, walizkę mamy tam już przygotowaną. Tutaj jest moja bluza, to ja ją wezmę na drogę. Rzeczy pochowane. Tu mam jeszcze plecak. I jeszcze mam tutaj plecak przygotowany i Maxa plecak. Wojtek idzie zaraz po świeży chleb do sklepu. Może jakąś wędlinkę świeżą kupi i porobię kilka kanapek na drogę. Będziemy jeść śniadanie sobie w pociągu. Będzie tutaj później Monika z Benem. Pójdą też po jakieś przekąski. No i ruszamy i zamówimy Ubera XL. I jedziemy na dworzec do Wrzeszcza i o 10:25 nasz pociąg ma być we Wrzeszczu. Jednak Wojtek mnie też wyciągnął do sklepu. Jak Max jeszcze śpi, to niech śpi, a my wszystko pozałatwiamy. Śmieci właśnie wynieśliśmy.
There is only one of you, only one of me. There's a million of those who see me bleed, 'cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live, 'cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn.
Właśnie zakończyłam produkcję bułek. Trochę tego jedzenia jest. Monika z Benem chcieli iść do sklepu, ale stwierdziliśmy, że nie mają po co iść do sklepu, bo jedzenia będzie dla wszystkich wystarczająco. Tutaj napoje schowałam już do plecaka. No i tutaj wszystko przygotowałam. No i zobaczcie, ile mamy bułek. <laughs> Zobaczcie, ile mamy bagażu. <laughs> I to wszystko tylko na 3 dni. Ja już mam plecak założony. Konwersy, leginsy. Monika pobiegła jeszcze tam do Kasi do domu, bo książki zapomniała. Taksówka już jedzie, zamówiliśmy Ubera XL. Rozpoczynamy kolejną przygodę. <laughs> Babcia nam tam macha. Papa.
Jak byliśmy
Właśnie nasza taksówka zajeżdża.
do tyłu, do bagażnika.
Max będzie w bagażniku siedział z Moniką. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
5 osób. No, tak. <laughs> O, jak fajnie! Ale super, ekstra! Kto tam w bagażniku siedzi? Ale super!
Out and see your friends. I don't mind waiting half the night of being alone. I'm alright here on my own.
Jesteśmy na dworcu. Tak mi się wydaje, że babcia tak przeżywała, że jedziemy. Tak jakbyśmy już... Czekajcie, przejście. Już wiem, że na przejściu nie nagrywać. Tak jakbyśmy wyjeżdżali już na stałe, wiecie, tak mi się wydaje. Tak nam machała z okna. I tak ja też trochę już przeżywałam, jakbyśmy się żegnali, ale te 3 dni i wrócimy.
But when you come home drunk, well after 4 a.m. and pass out.
To jest nasz pociąg, 10:25, Intercity, Szczecin Główny, Bryza, <clears throat> peron drugi i tam się będziemy przesiadać na drugi pociąg. Mamy wagon numer 16 i kierowaliśmy się na tył peronu i właśnie ogłaszali przez megafon, że wagon 15 i 16 będą znajdowały się na początku pociągu i teraz szybko w drugą stronę. I 2 minutki opóźnienia ma pociąg. 4 już? O, ale już zaraz będzie. Nasz pociąg! Co mówisz? Do przodu bardziej? Uuu. To jest nasz wagon, 16. O.
To okno czy nie?
To jest lustro.
O! Nie, to mam z mojej chacie.
<laughs> Siedzimy już w środku. 2 miejsca przy oknie, jedno na środku. A Monika z Benem są zaraz obok.
Ale nie siadam na ten
Wiecie, że już siedzimy wszyscy razem? Poprosiłam i taka pani z takim chłopakiem się przesiedli i jesteśmy wszyscy w jednym wagonie już. Tak fajnie.
A w wagonie to byliśmy nawet.
W przedziale. <laughs> Zobaczcie, jaki ładny przedział jest tutaj, bardzo wysoko, przestrzennie. Tam można się od słońca zasłonić, roleta. Tam wieszaczki na ubrania. Każdy ma kontakt i USB.
Ja powiem, zbierać, jesteś mały, akurat tam wejdziesz.
Ojej, wszędzie. Moni się właśnie naszyjnik rozsypał. <laughs> To jak cukierki wyglądało. To się gumka urwała, tak? Odwiązała.
No.
Naprawimy.
Naprawisz?
No.
Ale ty wiesz, jak to zrobić?
Wiem.
Rzeczy osobistych oraz zachowaniu ostrożności przy wysiadaniu z pociągu.
Poszukiwania koralików. <laughs>
Dziękuję Państwu za wspólną podróż, skorzystanie z usług PKP Intercity.
Got it?
Za 8-minutowe opóźnienie serdecznie Państwa przepraszamy.
Bez teamu.
Do zobaczenia.
Kawka jechała.
Mam przycisnąć Wi-Fi?
A w co oni grają, Max?
W statki.
Pokaż.
Ty, a potem prześlesz Monice, nie? <laughs> Ja przegram.
Ile już jedziemy? Nie wiem. Ale już chyba mieliśmy ze 3 postoje. Z godzinę jedziemy?
Nie połowa.
Z godzinę? Do you like them? Benie porzeczki.
Yeah, I really like them.
Hmm?
I really like
Without saying hello, my patience starts running low. I wish you.
I poproszę jeszcze dokument pani do biletu.
2, 3, 4. A dokument? Gdzie my mamy dokumenty?
No, w plecaku. W czarnym.
W czarnym?
Masz swój portfel? Bo tylko twój, tak?
A ja nie wiem.
Tylko
Zaraz się zapytamy.
Słucham?
Nie mam dowodu ze sobą.
Który plecak?
To następnym razem proszę pamiętać, bo jak pani nie ma, bo bilet internetowy jest ważny tylko i wyłącznie z dokumentem tożsamości.
tamten.
A jak ktoś nie ma, to traktujemy tą osobę, jakby biletu nie miała. Informacja o bilecie, że jest ważny tylko i wyłącznie z dokumentem tożsamości na samym początku.
Ale to ten już pewno.
O, aż światło zgasło.
Dobra. I mamy tak. Pana dokument poproszę i jedną legitymację.
I made
Dziękuję bardzo. Trzy osoby.
To teraz tak i jeszcze
A, jeszcze jeden.
I jeszcze drugi bilet.
zaraz jeszcze jeden będzie. No.
No.
Okej.
Zaczęłam liczyć. Trochę nas więcej.
and you pick one side and TNT
A to ty będziesz musiała dokument pokazać, no.
Pani Monika.
Explorer, and you play
No.
Dwie osoby, zgadza się.
Tak.
stuff.
Dobra, dziękuję spokojnej podróży.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
This is it.
Dziękujemy. Do widzenia.
I made it.
Właśnie mieliśmy kontrolę biletów i tutaj pani, która jedna siedziała, już teraz wysiadła, miała bilet kupiony, ale nie miała przy sobie dowodu tożsamości. I pan powiedział, pan konduktor, że traktują to jako jakby nie miała biletu. Bilet nie jest ważny bez dokumentu tożsamości, bo mogą sobie ludzie przekazywać, przekazywać bilety. Powiedział, no, że tym razem jej, wiecie, no upomnienie da, ale następnym razem może płacić mandat i to jest 150 zł. Także lepiej mieć dowód tożsamości. Ale tak jak u naszej trójki, bo Wojtek miał bilet dla siebie, dla mnie i dla Maxa, a Monika miała dla siebie i dla Bena, to tylko ta główna osoba tak jakby musi mieć dowód. Monika musiała pokazać dowód i Wojtek musiał pokazać dowód.
A, teraz ja.
Tak ciemno, bo zasłoniliśmy roletę.
That's really annoying. F5.
5, pudło.
Zastanów się jeszcze.
Trafiłaś, Monia? Brawo. Czy ja mogę prosić kawę z mlekiem? Aha, ale pieniądze jakieś by się przydały. Muszę plecak sięgnąć.
To i dla mnie wtedy bez mleczka. Normalną jakąś mocną kawę.
Szanowni Państwo, 7-minutowe opóźnienie, zbliżamy się do stacji Sławno. Wysiadających prosimy o zabranie bagażu rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności przy wysiadaniu z pociągu. Dziękujemy Państwu za wspólną podróż, skorzystanie z usług PKP Intercity. Za 7-minutowe opóźnienie serdecznie Państwa przepraszamy. Do zobaczenia.
Ile to będzie za te trzy kawy?
To razem liczy 24.
Tak.
Ja poproszę chipsy.
Chipsy chcesz?
A tak nie wiesz, jakie będą.
Nie, ja lubię czerwone, najlepsze.
To jest
Ale czerwone nie są zawsze solone. Nieraz jest inny smak. Idź sprawdź.
Przepraszam, czy te chipsy są solone? Czerwone.
Czekaj,
To pan naleje.
Przepraszam, te chipsy są solone czy nie? Te czerwone.
Papryką.
Paprykowe.
Paprykowe są.
No mogę, bo ja lubię.
<laughs> Co się mówi?
Dziękuję.
Cukier ma być?
Nie, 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 tylko jeszcze jedna z mlekiem.
Mam lejsy.
Aha, to jeszcze jedna.
Bo ja mam lejsy.
Dwie czarne.
Dwie czarne.
Dwie czarne.
Lubisz lejsy?
Dwie czarne i jedna z mlekiem.
I jedna z mlekiem.
Trzy w sumie.
A, trzy, tak?
Mhm.
Mhm.
To ten Monia mi tu podgląda, bo sobie nagrywa.
Nie podglądam.
<laughs> Bo to obejrzy.
Trzy kawy i chipsy, 43 zł.
Lejsy. Ja lubię lejsy.
Lubisz lejsy? Ja mogę jedno? Jednego?
I tu paluszki.
O, mogę trochę większy? Taki średni.
Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns uncurling, every living thing.
6 by 6
<laughs> Ktoś tu śpi.
Mm.
<laughs> Co, ale ja go nie ogarnę. Czekaj, to muszę, Boże, teraz tu zabawa z samolocikami. Przejdź tam. O jeny. Nie, nie, gdzie on będzie leciał?
A możesz go w slow motion nagrać? Będziemy obserwować.
<laughs>
Uwaga!
No.
<laughs> Idealnie.
In my meal, all at once in a dream, we are together. You could
Dziękuję za uwagę, życzę udanej podróży.
Szczecin Dąbie powiedział?
Tak?
Czyli nasza stacja teraz. No to zaraz dojeżdżamy Szczecin Dąbie i mamy 10 minut do następnego pociągu, tak? Powinniśmy mieć
Nie, będzie 7 po planowany, to wysiądziemy 10 po, mamy 15 minut.
15 minut. 10 minut opóźnienie. I potem półtorej godziny jeszcze musimy jechać następnym pociągiem.
Proszę, czy mogę...
Ale zachwiało. Ojej, ale jak skręca. Ja wam korytarz w ogóle pokazywałam. Zobaczcie, jaki pusty pociąg. Zobaczcie, jaki fajny wyświetlacz tutaj jest. Tam kolejny wagon. Tutaj za rogiem też jest toaleta, ale wiecie co? Po prostu tak ohydne warunki, ale po prostu cała podłoga mokra, w ogóle papieru toaletowego nie ma, ręczniczków papierowych. Na szczęście mydło jest, to już jest chociaż taki plus. Można tu otwierać okno? Chyba trzeba dwa naraz. O! Wysiadamy! Mamy 25 stopni na zewnątrz. Na jutro zapowiadają 27, na pojutrze 29 stopni. Wow! I pełne słońce, bez chmurnień. Uch, ale piszczało. A co to tak piszczy?
<laughs>
Co, przyciskiem tylko?
Tak, ale po boku, a nie nie.
Aha. <laughs> Jeny. Ale wysoko!
Nie ma innego peronu.
Tu jest tylko jeden peron. <laughs> Szczecin Dąbie, ale jest gorąco. Ja. Ale jaki upał. Ja już bym się na spodenki przebierała. I pociąg odjeżdża, Maksio.
To nie nasz, nie? Gdzie jedziemy? Na Majorkę Północy. Tak nazywają Świnoujście, Majorką Północy. Już jedzie nasz pociąg.
Nie, nie ma.
Tu się wysunął stopień. Siadaj. Tu idź, tu idź, tu idź. O. Jest tam wolne? O. Tu sobie usiądziemy. Fajne miejsce.
Jeszcze jesteśmy na dworzu.
Fajny pociąg.
Nie usiądę się na ławę.
Pan konduktor już bilety sprawdza. Ben usiadł na miejscu służbowym dla kierownika pociągu. Pewnie zaraz będzie musiał się przesiąść. Zobaczcie, jaki tam piesek. Ojej. Ben uczy Maxa wiązać sznurówki.
Yeah, you can. Look. Hold this one with this hand. Hold that. Should we start again?
Zobaczcie, w Międzyzdrojach jesteśmy. Dlaczego mi się Międzyzdroje kojarzą z tymi, co ludzie chodzą? Sanatoria, o. Są sanatoria w Międzyzdrojach? Nie wiem, tak mi się kojarzy. Albo takie wczasy, nie? Takie rodzinne wczasy, jak kiedyś wyjeżdżali. To się Międzyzdroje tak kojarzą. Zawiązał Max. O, ale jest jeszcze, jest, pięknie. Dojeżdżamy, już zaraz będziemy i wiecie co, tak 6,5 godziny będziemy w sumie w podróży, plus pół godziny prawie czekania, to niecałe 7 godzin. I wiecie, to jest chyba maksimum, już po prostu wszyscy się zaczynamy tak wiercić, już od siedzenia, wiecie, co nieco boli.
I to jest chyba takie maksimum do jazdy pociągiem. Już ponad 7 godzin to już by chyba się strasznie dłużyło. I tak uważam, że te 7 godzin naprawdę nam bardzo szybko minęły. Może dlatego, że jest nas tak dużo i co chwilę ktoś wymyślał jakieś, wiecie, zajęcia, jakieś gry, jakieś zabawy i tak to szybko minęło. Fajnie.
To może się szybko wyskoczyć.
Spróbować, ale możesz spróbować.
Co?
Wenn die Klappe hochgeht, ist Ja.
No, to poczekaj.
Wenn die Klappe hochgeht, ist zu spät.
No to tak. Już, mama.
I jesteśmy Świnoujście. No, teraz. No, jeszcze raz. <laughs> Ręka. I wychodzimy. Uhu, jesteśmy na miejscu!
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought.